Politycy, niestety europejscy politycy, żyjąc jakby z dnia na dzień w cyklach czteroletnich, pięcioletnich wyborczych, nie są w stanie mocniej zareagować na przemoc muzułmańską w Europie, gdyż boją się, że stracą głosy. Tak, że bardziej im się opłaca zakopać problem pod dywan i mieć głosy zarówno ludzi tych, którzy są w sumie prześladowani przez muzułmanów, ale jakoś to przełkną, jak i części samych muzułmanów.
Oczywiście. Mhm.
Czyli im się to opłaca, jeśli chodzi o liczbę głosów krótkoterminowych. E, więc no, jest pewien problem, żebyśmy mogli liczyć na polityków. Natomiast inną z władz e, w Europie, w świecie Zachodu, w ogóle na całym świecie tak naprawdę, są media. Są media. I właśnie tutaj media zostały zaatakowane, redakcja Charlie Hebdo została zaatakowana przez muzułmanów i zabito dwanaście osób. Nie było to oczywiście pierwszy raz, kiedy media były atakowane przez muzułmanów. Nie jest to niestety ostatni raz. Natomiast, yy, no co się stało później, tak? Yy, wiele gazet, ale nie, nie wszystkie, w geście solidarności opublikowało raz, jedno, jednokrotnie karykatury. Samo Charlie Hebdo y, opublikowało karykaturę, która moim zdaniem niekoniecznie jest jakby dobrym głosem w sprawie. To znaczy pokazuje ona płaczącego Mahometa trzymającego tą kartkę Je suis Charlie Hebdo, co można różnie zrozumieć. No, można to zrozumieć, że o, jacy są odważni, znów Mahomet jest namalowany, co już samo w sobie może być przyczyną czyjejś zbrodni, ale
I tout est pardonné, wszystko zostało wybaczone.
no właśnie, a z drugiej strony w tą stronę, ee, a, a z trzeciej strony, że to w ogóle nie religia była winna, skoro Mahomet, widząc te zamachy, płacze, czyli to jest jakby sugestia, tak jak się mówi o chrześcijanach, że Jezus by tego nie chciał, co często nie jest prawdą, bo Jezus był też dosyć brutalnym guru, prawda, mówił, że kto nie jest ze mną, to jest przeciwko mnie, prawda, i to wy- uzasadnia wyprawy krzyżowe, inkwizycję, no to też nie była miła postać. Natomiast Mahomet oczywiście mówił, że należy apostatom ścinać głowy. Jest to zawarte w Koranie, więc yy, no, ta, taka okładka jest nieporozumieniem. I, i, i szkoda, no, moim zdaniem jednak redaktorzy Charlie Hebdo no, nie uszanowali pamięci swoich zmarłych, yy, robiąc taką grafikę, yy, malując coś takiego. I jak twoim zdaniem powinno się zachować media? Bo mi się wydaje, że Najlepszą drogą jest po prostu, żeby większość mediów, którym zależy na demokracji i wolności, co tydzień publikowała jakieś mocne karykatury Mahometa, nie takie typu, że Mahomet płacze nad ludzką przemocą, tylko takie prawdziwe po prostu.
Tak, to, to by było, tego się spodziewałem, prawdę mówiąc, po mediach, ale sprawa wygląda tak jak w przypadku apostatów.
Mhm.
Ujawnienie tego, że jest się eksmuzułmaninem, może spowodować ucięcie głowy. Ucina, muzułmanie w Wielkiej Brytanii, jak wiadomo, ucinają głowy nie tylko eks-muzułmanom, ale także po prostu niewiernym. Także <laughs> jeżeli, jeżeli nie, nie mogą dotrzeć do apost- swoich apostatów, no to będą atakować innych i będzie się lała krew. A przecież nie można postawić policjanta za każdym obywatelem. I podobnie to wygląda, jeśli chodzi o prasę. Trudno jest chronić każde pismo. Zresztą Charlie Hebdo to, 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 była, to był tygodnik, który był chroniony. I co to dało? <laughs> Zabili ochroniarzy. I, i sprawa za, i, i, i koniec. Także to nie jest takie proste. Tym bardziej, że jak mogłem to zaobserwować w Liège, dzieci ateistów, eksmuzułmanów mogą stać się bojownikami islamu. Znam taką rodzinę libań, li, libańską i doskonale wiem, na czym to polega. Zmusza się wszystkie dzieci do uczęszczania do szkół koranicznych i do meczetów. Społeczeństwo muzułmańskie bardzo tego przestrzega. No a tam wpadają w bardzo różne środowiska. Syn moich przyjaciół wpadł w środowisko zdecydowanie fundamentalistyczne. Wyjechał ze swoimi kolegami do krajów przodków, żeby je zwiedzić, zaraz po maturze. No i wrócił jako Potworny, potworny fanatyk islamu. Także to są, to są y, sprawy niesłychanie trudne. I ja nie bardzo wiem, jak y, można by było temu zapobiec. Gdyby media skrzyknęły się i gdyby zaczęto drukować takie karykatury masowo, prawdopodobnie y, islamiści nie, nie, nie mogliby temu zapobiec. Ale prawdopodobnie zaczęliby palić samochody, zaczęliby być może mordować ludzi zupełnie niewinnych. No więc nie bardzo wiem, czy będzie możliwe zorganizowanie takiej e, jakiejś wspólnej akcji w mediach, skoro rząd francuski doszedł do wniosku, że najlepiej uspokoić społeczeństwo, przede wszystkim tę część muzułmańską, i zapomnieć o tych wydarzeniach jak najszybciej. Także no nie bardzo wiem, jak w tej sytuacji można postępować. Podobnie yy, postępuje, yy, podobnie zachowuje się Angela Merkel, która potępia ruch Pegidy. Ma się rozumieć, yy, <laughs> do, do ruchu Pegidy przystępują najróżniejsze yy, jakieś rasistowskie, rasistowskie ugrupowania i Pegida musi się tego wystrzegać, oczywiście. Bardzo mnie zaskoczyła Claudia Roth od Zielonych Niemców, która krzyczała, że nie dla rasizmu, nie dla Pegidy. Oczywiście, ja też jestem antyrasistą, zdecydowanym antyrasistą, ale chyba jestem trochę bardziej pragmatyczny niż Claudia Roth, która wydawała mi się osobą bardzo inteligentną i która powinna rozumieć, że w imię ochrony społeczeństwa przed rasizmem powinniśmy chronić to społeczeństwo przede wszystkim przed islamem. Dlatego, że co tu dużo gadać, w Koranie jest napisane, że muzułmanie mogą brać niewolników. I to widać doskonale na przykładzie Boko Haram. Bardzo wiele dziewczyn i kobiet zostało wziętych w niewolę, stały się niewolnicami seksualnymi. Podobnie to wyglądało na południu Sudanu, gdzie mm, muzułmanie zabierali młode dziewczyny, przede wszystkim młode dziewczyny, sprzedawali je na targu jak bydło, co robi także Boko Haram, co się robi w tej chwili w ISIS.
Czyli w Syrii i w Iraku.
Tak, w Iraku. Także to charakteryzuje jednak religię islamu i ja nie bardzo widzę, gdzie jest granica między islamem i islamizmem. Mówi się o tym, że to są islamiści. Islam nie ma nic wspólnego z takimi zachowaniami. No, nie bardzo. Dlatego, że jeżeli poczytamy Koran, to możemy zobaczyć, że yy, przede wszystkim yy, wywodzi się to wszystko z islamu. Yy, I nakładają się na to także tradycje, ale to są tradycje, które istnieją wyłącznie w krajach muzułmańskich, jak na przykład obrzezanie dziewczynek, zmuszanie ich do, właściwie sprzedawanie ich, tak jak to się często zdarza w Europie. No, czy tego chcemy, czy zezwolimy na podbicie Europy przez islam? Należy zadać sobie pytanie. Wydaje mi się, że mało jest takich, którzy by tego chcieli, ale mało jest takich, którzy widzą realne niebezpieczeństwo. I to mnie bardzo niepokoi.